Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam Fiata 126p. Tutaj mamy egzemplarz z 91 roku, czyli jest to tak jakby druga generacja, czyli FL. Ten egzemplarz praktycznie zachowany w oryginalnym stanie. Czym się różniła ta wersja od wcześniejszej, jak i późniejszych wersji? Rozstaw śrub 4x190 został zastąpiony rozstawem 4x98. W tej wersji emblemat został przesunięty na lewą stronę, a nie tak jak w poprzedniej i późniejszej wersji, gdzie znajdował się na środku. To jest pierwsza wersja poza przejściówką, gdzie zastosowano plastikowe zderzaki i listwy. W tej wersji kierownica została zmieniona na mniejszą, zegary zostały rozbudowane i zastąpiły kapliczkę i zmieniła się także półka. To jest również pierwsza generacja, która była palona z kluczyka, a nie z linki. Charakterystyczne dla tej wersji są również te oto wloty powietrza. Jest to też ostatnia wersja z uchylnymi trójkątnymi szybkami.